Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Wracamy na tor przy ulicy Hetmańskiej po krótkiej przerwie. Paweł Miesiąc w niebieskim, Dawid Stachyra w czerwonym. To gospodarze, goście w miejscu Rafała Trojanowskiego. W kasku białym pojedzie Zbigniew Suchecki, a Norbert Kościuch w kasku żółtym jako złota rezerwa taktyczna, czy joker, jak kto woli. No i zobaczymy. To jest ostatni moment, ostatnia szansa na to, aby tutaj ekipa gości odniosła sukces. Miało być łatwo właśnie, ale to jest sport, o czym mówił Maciej Kuciapa przed chwileczką w rozmowie. Zobaczmy, Suchecki, Kościuch kontra Stachyra, Miesiąc. Dobrze, goście z Poznania kapitalnie, ale jednak rozdaje karty na pierwszym wirażu. Paweł Miesiąc dołączył do niego teraz Dawid Stachyra, no i z Jokera póki co nici. Kościuch jest trzeci, czwarty Zbigniew Suchecki. Dobrze wyszli ze startu poznaniacy, wydawało się, że będzie ok, a tymczasem zabrakło dojazdu, co wykorzystali gospodarze znakomicie i w tej chwili już można właściwie powiedzieć, że jeżeli tak przyjadą do mety, to będzie po spotkaniu. Ogląda się Paweł Miesiąc. Gdzie są jego rywale? Rywale daleko z tyłu, Dawid Stachyra. Jest drugi, jeszcze jedno okrążenie i będzie wszystko jasne. Trzeci, Zbyszek Suchecki, czwarty. A więc pięć, tym razem dwa wygrywają gospodarze. Pierwsze miejsce i trzy punkty dla Pawła Miesiąca. Dwa punkty i bonus dla Dawida Stachyry. Jeden punkt razy dwa. Norbert Kościuch bez punktu, Zbyszek Suchecki. pięć do dwóch wygrywają podopieczni Darka Śledzia i mamy czterdzieści jeden do dwudziestu sześciu i już wiadomo, że nic tutaj złego gospodarzom się stać nie może i oni awansowali do półfinału play-off. No a cieszy się Paweł Miesiąc, no bo jest czego, zwycięstwo w dobrym stylu i siedem punktów jak na razie tego zawodnika, co jest, myślę, wynikiem bardzo, bardzo dobrym. A my popatrzmy na powtórki.
Jest już Zbyszek Suchecki, trzeba się spieszyć, bo czas mija. Ale dwadzieścia osiem sekund do końca, więc spokojnie tutaj Suchecki sobie poradzi. Jeszcze raz na Państwa ekranach teraz obsada. Dawid Lampart, pole pierwsze, kask niebieski, potem po jego prawej ręce Adam Kajoch w kasku białym, następnie Cameron Woodward, pole numer trzy, kask czerwony i na polu czwartym w kasku żółtym Zbigniew Suchecki, P S Ż Milion Team Poznań. Już wszystko chyba w porządku. Taśma w górze, kto najszybciej, dobrze gospodarze kapitalnie rozprowadzili Sucheckiego na pierwszym wirażu, który wypchnięty tam zupełnie pod bandę. Jest czwarty Suchecki, a gospodarze z przodu, a więc pierwszy jest Woodward, drugi Dawid Lampart. Trzeci Adam Kajoch, czwarty Zbigniew Suchecki, chociaż teraz się to zmieni. Dokładnie Adam Kajoch przyzwyczaił nas dzisiaj do fatalnej jazdy w tym spotkaniu, no i on po raz kolejny udowadnia, że coś niedobrego dzieje się z nim, bo tak fatalnie jadącego Adama Kajocha to dawno nie pamiętam. Woodward spokojnie, już chyba doskonale przełożony do tego toru. Szkoda, że tak późno, bo dwa biegi Camerona Woodwarda to naprawdę była porażka. A teraz widać, już wszystko wróciło do normy i to spotkanie także, bo miało być łatwo tutaj w Rzeszowie i od dziesiątego biegu jest bardzo łatwo dla gospodarzy. A więc Woodward trzy, Lampart dwa z bonusem.
A potem goście z Poznania. pięć jeden, czterdzieści sześć do dwudziestu siedmiu. Trzeci Zbigniew Suchecki, czwarty Adam Kajoch. No i mamy już przewagę dosyć sporą, bo wynosiła ona piętnaście punktów, a w tej chwili już dziewiętnaście oczek na korzyść miejscowych. Jupitery zabłysły, za chwilę zabłysną pełnym blaskiem i ostatnie trzy biegi w Rzeszowie przy sztucznym oświetleniu. Zapraszamy już za chwilkę. Trzynasty, ostatni z biegów części zasadniczej Maciej Kuciapa w kasku niebieskim, Mikael Max w kasku czerwonym, którego dzisiaj pokonał Łukasz Jankowski. Natomiast goście Jankowski właśnie w kasku białym, Mateusz Szczepaniak w kasku żółtym. Jestem ciekaw, czy stać będzie Jankowskiego na drugie zwycięstwo ze swoim, ze swoim szwedzkim kolegą na dwóch skrajnych polach, Max i Jankowski. Te trzy biegi właściwie ustawiły to spotkanie, a szkoda, bo mogło być ciekawie do końca, no ale wyraźnie opadli z sił goście, ale być może w tym biegu pokażą jeszcze lwi pazur. Dobrze Mikael Max, dobrze gospodarze, dobrze Kuciapa także już w tej chwili prowadzą podwójnie. Ogląda się Kuciapa, gdzie jego partner Mikael Max, ten już kapitalnie przyciął do krawężnika i prowadzą podwójnie gospodarze na goście z tyłu. Jankowski trzeci, czwarty Mateusz Szczepaniak dzisiaj nie radzi sobie zupełnie na torze Marmy Hadykówki. Na pewno dwa punkty, które zdobył do tej pory, to nie jest szczyt marzeń tego zawodnika w tym biegu, udowadnia jednak, że jest dzisiaj w słabej dyspozycji.
Kuciapa z Maxem kapitalnie ze startu i już było właściwie wszystko wiadomo. Potem Łukasz Jankowski i Mateusz Szczepaniak, no i będą mieli dużą przewagę przed biegami nominowanymi. Kuciapa za trzy, Mikael Max dwa i bonus jeden punkt dla Łukasza Jankowskiego. Bez punktu Mateusz Szczepaniak pięć jeden i mamy pięćdziesiąt jeden do dwudziestu ośmiu. W Rzeszowie cztery biegi wygrane podwójnie pod rząd sprawiły, że wszystko stało się jasne przed nami. Za chwilkę jeszcze dwa biegi nominowane, a potem już będziemy znali odpowiedź na pytanie, jakim stosunkiem drużyna Marmy Hadykówki pokonała ekipę z Poznania. My zapraszamy na powtórkę, a potem dwa ostatnie biegi dzisiejszego spotkania. Przedostatni bieg tej fazy rozgrywek przed nami. Wiadomo, że drużyna gospodarzy jest już w półfinale play-off, a skład czternastej gonitwy wygląda następująco. Zbigniew Suchecki i Daniel Pytel to jest para gości. Suchecki w żółtym, Pytel w kasku białym. Natomiast jak chodzi o gospodarzy, Dawid Stachyra w czerwonym i Paweł Miesiąc w kasku niebieskim.
pięćdziesiąt jeden do dwudziestu ośmiu prowadzą gospodarze. Jak na razie tutaj przełamanie gości nastąpiło od dziesiątej gonitwy, gdzie właściwie bez walki oddali goście te cztery wyścigi, co sprawiło, że mamy taką przewagę już w tej chwili podopiecznych Darka Śledzia. Jest już cała czwórka pod taśmą startową. No i zobaczymy, czy będą w stanie jeszcze tutaj poznaniacy powalczyć o lepszy wynik, czy jednak już z góry poddają się przed tym biegiem i pozwolą na kolejne zwycięstwo. pięć do jednego, popatrzmy, kto najszybciej, najlepiej, jednak gości, ale kapitalnie teraz przy krawężniku. Ekipa z Rzeszowa, chociaż tam kapitalnie pracuje na zewnętrznej Zbigniew Suchecki. Proszę zobaczyć, jaka prędkość jego motocykla. I będzie pierwszy, tak jest, chociaż teraz w kasku czerwonym bardzo ostro Dawid Stachyra wypycha Sucheckiego pod bandę, który musi ratować się przed upadkiem. Wykorzystuje to Paweł Miesiąc, który jest drugi. Suchecki teraz wchodzi na krawężnik, Miesiąc nieco szerzej, tam złapie lepszą przyczepność i gospodarze prowadzą pięć jeden. Kapitalny wynik jak na razie. Ma problemy Paweł Miesiąc na tym wirażu, ale opanował sytuację i już jest drugi. Wydawało się, że powalczy Zbyszek Suchecki z gospodarzami. Jednak Stachyra pokazał miejsce w szeregu, a Daniel Pytel ostatni, nie wiem czy dojedzie do mety, póki co dojeżdżają gospodarze. Dawid Stachyra pierwsze miejsce i trzy punkty, dwa punkty dla Pawła Miesiąca, jedno oczko dla Zbyszka Sucheckiego bez punktu Daniel Pytel. Kolejne pięć jeden, pięćdziesiąt sześć dwadzieścia dziewięć. No i jestem ciekaw, czy przekroczą barierę sześćdziesięciu punktów gospodarze. O tym za kilka chwil, a tymczasem na Państwa ekranach Paweł Miesiąc i Dawid Stachyra. Oni dzisiaj znakomite spotkanie rozegrali i na pewno mają powód do radości i wielkiego optymizmu. A przed nami powtórka i za chwilkę piętnasty bieg.
Ostatni piętnasty bieg w Rzeszowie przed nami. Czwórka najlepszych zawodników <clears throat> dzisiaj na torze. Tutaj biegnie mechanik z plastronem Norberta Kościucha, który najwidoczniej tak się zagalopował, że wyjechał bez plastronu. A ten plastron być musi, ale już za chwileczkę będzie wszystko w porządku. Mam nadzieję, że zdążymy z tym plastronem. Zbyszek Suchecki już w parku maszyn tam ponaglał swojego kolegę, aby szybciej, szybciej z tym plastronem. Teraz mamy taki obrazek dosyć ciekawy, bez kasku jak na razie jest, jest Norbert Kościuch. Ale już wszystko w porządku. Kask ubrany, gogle założone. Już jest dobrze, już jest dobrze. Zdążyliśmy z tym plastronem. Jeszcze jakieś problemy teraz z motocyklem, no bo trzeba go na nowo odpalić. Już jest ok. Jankowski w żółtym, Kościuch w białym. To jest para gości, gospodarze. Mikael Max w czerwonym, Maciej Kuciapa w kasku koloru niebieskiego. Ostatni akord dzisiejszego spotkania. Kapitalnie. Teraz goście. Kuciapa bardzo szeroko, Max przy krawężniku. Kto będzie szybszy? Kuciapa na fantastycznej prędkości. Max wypycha jadącego w kasku żółtym Jankowskiego, ale ten jednak nie daje za wygraną. Teraz Max bardzo wąsko próbuje się tam zmieścić, ale Łukasz Jankowski czyżby znalazł drugi raz sposób na pokonanie Mikaela Maxa. Popatrzmy, bo jeszcze mamy dwa okrążenia, nie liczy się jak na razie Norbert Kościuch.
Kuciapa z przodu, Max teraz nieco szerzej, ale broni się Jankowski znakomicie, teraz pójdzie bardzo szeroko. Max przycinka do krawężnika, czy wyjdzie na drugą pozycję teraz? Atak Mikaela Maxa, tak jest. Próbował odbijać to jeszcze Łukasz Jankowski, ale chyba nie da rady, bo Max będzie szybszy. Teraz zamyka mu krawężnik, ale Max bardzo szeroko tam pracuje. Intensywnie gazem i dowozi dwa punkty do mety, a więc proszę Państwa, sześć biegów, sześć ostatnich biegów to zwycięstwa podwójne gospodarzy, a to świadczy też o tym, że praktycznie od dziesiątego biegu zeszło z gości powietrze. Pierwsze miejsce i trzy punkty Maciej Kuciapa, dwa punkty dla Mikaela Maxa, jedno oczko Łukasz Jankowski, bez punktu Norbert Kościuch, pięć jeden i mamy sześćdziesiąt jeden do trzydziestu. Taki stan spotkania, a więc w półfinale play-off Marma Hadykówka Rzeszów.
Norbert Kościuk dzisiaj niezły występ na torze w Rzeszowie. Norbert, trójki, dwójki, jedynki, zera, wszystko pojawia się na twoim koncie dzisiaj. Do dziesiątego biegu wyglądało to dobrze, potem zeszło z was powietrze, co, co się stało?
Znaczy myślę, że nie tylko, że powietrze schodzi, tylko po prostu no w pewnym momencie zginęła drużyna, nie? Bo w biegu ostatnim choćby popatrzeć, yy, równo z, jak, yy, z Łukaszem wyjechaliśmy ze startu. No kolega nie popatrzał na mnie, że po prostu ja tam jadę i mnie wywiózł i, i mógłby być bieg na przykład ostatni, choćby wygrany, powiedzmy na te cztery, dwa, trzy, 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 no to kolega nie popatrzał, mnie wywiózł, wiadomo, że ciężko dzisiaj się mija w dzisiejszym żużlu na dystansie zawodników, no bo każdy naprawdę y, dysponuje wyrównanym sprzętem, tym bardziej, że my jesteśmy na wyjeździe, a nie u siebie, także no oni znają też te ścieżki do wyprzedzenia, my ich nie znamy, więc też mają ten plus. No mówię, u nas w pewnym momencie zginęła po prostu drużyna. Zawodnicy zaczęli sobie jeździć indywidualnie, bo to były zawo- zawody indywidualne, nie drużynowe. Szkoda, bo można było, można było powalczyć, można byłoby zrobić jakiś lepszy żużel po prostu, żeby ten wynik nie był aż tak drastyczny, jak jest dla kibiców, bo to przecież oni, oni przychodzą, oni się mają z tego cieszyć. No i, i my też, bo wiadomo, przy pustych trybunach się smutno jeździ.
Inaczej miało to wyglądać w przypadku Adama Kajocha. Adam właściwie cztery zera, bo to jedna, jeden punkt zdobyty na koledze z drużyny. Ten sezon chyba na straty trzeba spisać. Co się dzieje z tobą? Czy to silniki, Adam, czy to twoja forma jest gdzieś zagubiona zupełnie? Bo szczerze mówiąc, jak widzę twoje wyniki, to nie poznaję cię na torze czasami.
Tak, no dokładnie. Sam siebie nie poznaję. Eee, trzeba przyznać, no niestety ten sezon wygląda tak, jak wygląda. W sumie dla mnie już się dzisiaj skończył. Eee, myślę, że to jest najgorszy sezon, jaki mógł tylko się zdarzyć. Eee, muszę wyciągnąć wnioski po prostu i przemyśleć to tutaj eee, bardzo dobrze i, i, i po prostu popracować tak, żeby było w przyszłym sezonie lepiej. Tym bardziej, że to będzie pierwszy sezon w gronie seniorów. Zdaję sobie z tego sprawę, że po prostu po, po tak kiepskim sezonie może być też ciężko znaleźć sobie nawet drużynę. Także na pewno e, bardzo dużo pracy przede mną i wielkie wyzwanie.
Nie może być zadowolony Tomasz Wójtowicz ze swojej drużyny, no bo trzydzieści punktów, apetyty były większe, zwłaszcza po dziewiątym biegu, kiedy naprawdę był mecz na styku. Potem stało się coś, czego ja nie potrafię wytłumaczyć. No właśnie.
Jesteśmy jeszcze przed rozmowami z zawodnikami tak naprawdę, ale prawda jest taka, drużyna z Rzeszowa była dzisiaj drużyną wyraźnie lepszą w kontekście całego sezonu również. Nam wypada się cieszyć ostatecznie z piątego miejsca, które zajęliśmy w tabeli, to i tak sukces naszego klubu. Gratuluję Rzeszowowi zwycięstwa, zasłużyli po prostu na to, okazali się lepsi w dwumeczu, nie tylko w dwumeczu, szczere gratulacje.
Takie pytanie małe do ciebie na koniec, no bo tak, w Poznaniu się nie przelewa z kasą od zawsze właściwie. Zawsze jakoś sobie jednak radzicie. Polski dobry skład, zawodnicy, którzy mówiąc nieelegancko są niechciani w innych klubach, a wy robicie kapitalny wynik od kilku lat. Jaka jest recepta na to?
Myślę, że recepta i na ten sukces leży w samych zawodnikach. My stawiamy na tych zawodników konsekwentnie, widzimy ich potencjał, dajemy im szansę. Myślę, że oni to czują i w takim konglomeracie, którym jest zespół, ta ich mobilizacja, determinacja, wola walki i wola udowodnienia, że nie są wcale gorsi od zawodników zagranicznych, przekłada się na wynik sportowy. My się z tego bardzo cieszymy, bo konsekwentnie na ten polski skład stawiamy, a on przynosi takie, a nie inne rezultaty.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję również.
Zakończyło się już spotkanie w Rzeszowie pomiędzy miejscową Armą Hadykówką a drużyną z Poznania. Wygrali gospodarze sześćdziesiąt jeden do trzydziestu, a punkty poszczególnych zawodników mają Państwo na swoich ekranach. W drużynie z Poznania najlepiej punktował Łukasz Jankowski, potem Norbert Kościuch i Zbyszek Suchecki. Zabrakło punktów na pewno Mateusza Szczepaniaka, z kolei wśród gospodarzy Maciej Kuciapa, Dawid Stachyra i Mikael Max to trójka wyróżniających się bohaterów w dzisiejszym spotkaniu. My żegnamy się z Rzeszowa, za nami kolejne spotkania w pierwszej lidze, przed nami decydujące spotkania, bo play-offy już przed nami, półfinał play-offów. Zapewne pojawimy się z kamerami na którym stadionie, na którym to dla Państwa będzie niespodzianka. My tymczasem dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne relacje w telewizji Sportklub, żegnając się z gościnnego Rzeszowa. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Na program zaprasza firma Autokarol Piotr Majka, lider wśród importerów samochodów ciężarowych. Na program zaprasza firma Paxton Polska, importer samochodów użytkowych.
Możesz mieć eleganckie biuro w Warszawie, jedynie za dwieście złotych miesięcznie. Po szczegóły zaglądnij na stronę w w w kropka warszawskie biuro kropka p l.